Spotykamy się przed kolejnym sezonem na Stadionie Miejskim w Rybniku. Spotykamy się razem z ekokubkami, które również będą towarzyszyć kibicom w trakcie rozgrywek w tym sezonie.
Tak, rzeczywiście to jest taki projekt, który już jako MOSiR prowadzimy od ubiegłego roku. Staramy się zachęcić mieszkańców, a przede wszystkim kibiców, którzy przychodzą na mecze żużlowe, a także piłki nożnej, żeby skorzystali z kubka wielokrotnego użytku. Naprawdę to jest pomocna dla nas rzecz, gdzie kibice mogą swobodnie sobie na przykład posługiwać się tym kubkiem i na przykład zapisywać program, bo na przykład składają sobie gdzieś tutaj i mogą sobie operować. A z drugiej strony też nam pomaga, bo nie mamy śmieci plastikowych.
Kubki piękne, kolorowe, oryginalne, wspaniała pamiątka po imprezach rybnickich. Polecamy, tak, żeby je ze sobą zabrać i przynosić.
Dokładnie. Dwa rodzaje mamy takich kubków. Jeden dedykowany właśnie żużlowi i sportom na stadionie, a drugi miejski, tak go nazywamy w cudzysłowie, i właśnie służy on temu, żeby obsłużył nasze imprezy nie tylko mosirowskie, które w tym roku chcemy przeprowadzić cztery takie duże, które będą właśnie z udziałem tych kubków, ale także i te organizowane przez inne jednostki miejskie. No na przykład w najbliższym czasie to będą Dni Rybnika.
Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.